Dla osób, które oglądają mnie w Polsce na moim kanale KodNawyku, powiedz to dokładnie po polsku, czyli w jaki sposób zimna woda aktywuje i poprawia jakość mitochondriów w organizmie.
Jasne, nie ma sprawy. Czyli dla osób, które oglądają Cię w Polsce na kanale KodNawyku, możesz powiedzieć tak. Zimna woda w zasadzie aktywuje mitochondria, sprawiając, że stają się one bardziej wydajne i odporne. W efekcie poprawia się jakość ich pracy, co przekłada się na lepsze wytwarzanie energii i ogólną kondycję komórek. Więc to naprawdę świetny sposób na wsparcie mitochondriów.
Czy działa tak samo jak czerwone światło?
Można powiedzieć, że działa w podobny sposób, ale trochę inaczej. Zarówno zimna woda, jak i czerwone światło wspierają mitochondria, tylko różnymi ścieżkami. Zimne kąpiele uczą mitochondria odporności i sprawiają, że stają się bardziej wytrzymałe, a czerwone światło bezpośrednio stymuluje je do lepszej produkcji energii. Więc to takie dwa różne narzędzia, które razem mogą naprawdę fajnie wspierać zdrowie Twoich mitochondriów.
Czyli rano wchodzę do zimnej wody, a wieczorem robię sobie terapię czerwonym światłem.
Dokładnie tak. Rano wskakujesz do zimnej wody, żeby pobudzić organizm i mitochondria na cały dzień, a wieczorem robisz sobie terapię czerwonym światłem, żeby wspomóc regenerację. To świetna rutyna, żeby dbać o swoje mitochondria z dwóch stron.
Pozdrawiam wszystkich.